Hej, dzisiaj jest 20 grudnia 2021 roku, poniedziałek, godzina 11:10. Właśnie wyruszyłam z Oranią na pieszą wycieczkę. Jak widać, jesteśmy na głośnej obwodnicy. Jest 0 stopni, odczuwalna jest minus 6, bo wieje wiatr mroźny, ale jest fajnie. Za 40 minut mam jedną lekcję tam. Zdalnie fajerwerki są już kupione. Obwodnica, tam góry. Przed chwilą chwilę prosiły, ale to widać, że nic z tego nie będzie. 25 grudnia można nasypać trochę. No nie biało, świetne. I idziemy w mrozie. O, właśnie, trzeba pokazać Orania. Orania! Chodź. Czy ją widać? O, Orania. No, idziemy. Widać ją? Mamy dali Orania i numer telefonu, żeby nie uciekła. I tak idziemy sobie. Zostało nam 40 minut. Musimy całą obwodnicę przejść, jak widać. Ale myślę, że damy radę. Orania, chodź. O, tutaj jest Orani ulubiona łysejka, na którą jeździmy od kiedy była mała. Jak widać, zawsze lubi sobie polować na sarny i zające. Na cicho. Odczuwalna minus 6. Na cicho. O, właśnie wzięła śmiecia i zakupuje.